No i zobaczcie, tak się to danie prezentuje z kluskami śląskimi. No zacznę od kapusty, bo to jest rzecz bardzo istotna, jak ona smakuje. Witam serdecznie. Dziś zrobimy sobie karkówkę zapiekaną na młodej kapuście. No i co ja tutaj już mam, to wam mówię. Mam tutaj jedną młodą kapustę, mam tutaj kilogram karkówki, dwie marchewki, dwie cebule. No ale najważniejsze to będą przyprawy i sposób przygotowania tego dania, a jest niezwykle proste. Może zajmijmy się na początek karkówką. Karkówkę pokroję w plastry około dwucentymetrowej grubości. Piękna mozaika, zobaczcie, piękna karkówka.
Tata!
Co, synek?
Jest mama!
Mama poszła na ogródek po szczypiorek.
A, ja też idę.
Karkówka pokrojona, tylko ją sobie muszę porozkładać w celu posolenia jej, żeby była równo posolona. Więc solimy, odwracamy, znowu solimy. Dobra. Na razie to odstawię. No i teraz przygotujemy sobie marynatę w tej oto misce i potrzebujemy jogurt typu greckiego. Raz, dwa, trzy, cztery łyżki. Do tego musztarda, musztarda sarepska, najlepiej, najlepiej, według mnie najlepiej. I tutaj raz, dwa, dwie łyżeczki. Do tego jedną łyżeczkę, a nawet dwie łyżeczki dla koloru keczupu. No i teraz najważniejsze to przyprawy. I zaczniemy sobie od lubczyku suszonego. Dodam tutaj dwie łyżeczki. Lubczyk powoli już rośnie na ogródku, ale jeszcze jest za mały, nie będę go zrywał. Kolendra mielona. Połowa łyżeczki. Pieprz ziołowy.
Jedna łyżeczka. Papryka słodka wędzona. No i tej papryki tutaj dodam sobie trzy łyżeczki. Ona jest świetna. Pieprz. Tu mam pieprz grubo mielony. Dodam jedną płaską łyżeczkę. No i jeszcze oczywiście czosnek. Czosnek granulowany. Raz, dwie łyżeczki. Dobra, to by było wszystko. Muszę teraz dokładnie wymieszać. Mam tu taką większą, mogłem od razu to zrobić w tej większej. No, tak chłop nie pomyślał i zrobił jak zrobił. Będzie miał więcej sprzątania. Ale to się nic nie dzieje. Cyk. I cyk. Zaraz to wszystko dokładnie rozsmaruję. Chodzi o to tylko, żeby już było wstępnie yy, ta moja marynata, ta pasta moja była naniesiona na karkówkę. Ok. I teraz wszystko musimy wymasować. Właśnie chodziło o to, żeby po trochę tej pasty było, tej marynaty na tej karkówce, bo widzicie, nie muszę tutaj dużo nic kombinować. Ona już jest cała e, fajnie. Widzicie, każdy plaster jest fajnie równo tą marynatą pokryty. Dobra, to odstawiamy, zajmiemy się warzywami. To jest szybki myk z tymi warzywami, więc zaraz wracam, tylko się umyję. Także jak już wiecie, mam tutaj młodą kapustę. Przekrawam na połowę i muszę ją pokroić. E, pokroić po prostu, zobaczcie. Młodą to się super kroi, jak jest ostry nóż, to po prostu bajera sprawa. Ok, no i skrawamy no, praktycznie do końca. Dobra, y, tutaj mam miskę, przerzucam od razu do miski.
No i drugą część też skrawam. Dobra. Kapusta ląduje w garnku. W garnku, w misce. Przepraszam. Dobra, cebula. Cebulę mam dwie. I cebulę traktuję w piórka. Okidoki. No i tą cebulę biorę i po prostu lekko rozgniatam, żeby się faktycznie zrobiły takie piórka i wrzucam do kapusty. Teraz to lekko ogarnę. Wchodzi teraz tarka i dwie marchewki. I wcieramy te marchewki tutaj. Zrobione. Teraz trochę soli tutaj musimy dać, oczywiście wiadomo, do tych warzywek. Troszeczkę pieprzu. Łyżeczkę powiedzmy dajmy pieprzu tutaj. O. I jeszcze tutaj dodam czosnek granulowany i tego dodam tutaj też łyżeczkę. Dobra, wymieszajmy to wszystko teraz. Jak się uda, tak to zróbmy. Możemy tak trochę ją pougniatać, bo ona i tak będzie e, zapiekana razem z karkówką. Więc możemy pougniatać, ona trochę mniej będzie sprężysta i lepiej w garnku, czy tam w tym naczyniu do zapiekania będzie się układała. Ja już sobie piekarnik ustawiłem, słuchajcie, sto osiemdziesiąt stopni, e, funkcja dół plus termoobieg. Będziemy to zapiekali godzinę, no tak wiecie, no. Trzeba będzie sprawdzić, kiedy mięso będzie takie, wiecie, idealnie uduszone. To będzie najważniejsze tutaj. Tak jak mówiłem, naczynie nie jest za wysokie, ale jakoś sobie muszę poradzić. Wezmę sobie kawałek smalcu i wysmaruję porządnie to naczynie. Wystarczy na dole, tu tak jeszcze troszeczkę kapniemy wodę, żeby to się to zaczęło dusić odpowiednio. Później kapusta puści swoje soki, także to już będzie wszystko elegancko tutaj się dusiło. Dobra, teraz kapusta. Jak nie wejdzie, to będę miał surówkę do tego obiadu.
Zobaczcie, jaka pierzyna. Nie, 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 to, to raczej jest materac. Bo pierzyna to by była z góry. Dobra. No, pięknie. Teraz na to idzie karkówka. Przykrywamy karkówką. Zobaczcie, jak to wyliczone. Tak pięć lat prowadzę ten kanał, to po prostu ja już wiem, ile czego, żeby mnie się to tak idealnie zmieściło. Dobra, czekajcie, umyję ręce i zaraz wracam. pięć lat, a może trochę dłużej? A może sześć? To już tam nawet nie wiem, ile ten kanał już ma lat. Muszę, muszę to sprawdzić, kiedy dodałem pierwszy przepis. Wy możecie też sprawdzić, kiedy się ukazał pierwszy prze-, przepis i mi napiszcie w komentarzu. Zobaczymy, ilu z was wejdzie i zobaczy, kiedy to ja ten pierwszy przepis dodałem i co to jest za przepis. Możecie pisać w komentarzu. Dobra, i jeszcze chciałem tutaj dodać odrobinę wody. Tak sto mililitrów wody maksymalnie. Gdzieś tutaj z boku wleję. Niech się to y, zacznie nam dusić. Tak to wygląda. Żeby duszenie przebiegało w ciszy i spokoju, no to <laughs> musi być przykryte. Dobra, przykrywam pokrywką, wrzucam do piekarnika. No powiem wam wstępnie na godzinę, ale po godzinie ja to sprawdzę, jak to wygląda. sto osiemdziesiąt stopni, termoobieg yy, i dół, grzanie. Także za chwileczkę wrzucę i widzimy się już na degustacji. No i zobaczcie, karkówka zapiekana na młodej kapuście z marchewką. No rzecz genialna moim zdaniem. Już tutaj nakładam na talerz. Mam tutaj kilka klusek śląskich przygotowanych. Wezmę sobie tutaj taką słuszną porcję mięsa, a może nawet słuszną i niesłuszną, czyli mniejszą i większą. No i teraz wchodzi tutaj kapusta. O, jest petarda.
Zobaczcie. Nabieram trochę też tej wody. Poleję te kluski. O, o, o. Żeby smaku więcej dostały. Dobra. To odstawiam już i zaraz skosztujemy. No i zobaczcie, tak się to danie prezentuje z kluskami śląskimi. No zacznę od kapusty, bo to jest rzecz bardzo istotna, jak ona smakuje. Hmm. Rozpływa się w ustach, jest super. I ta marynata z tego mięsa, ona troszeczkę tam spłynęła, przeszła jeszcze tą, kapusta, tą kapustą, a w sumie odwrotnie, kapusta przeszła tą marynatą. No po prostu petarda, petardzina. A mięso? Jak to mięso, jak to u mnie, to po prostu się rwie. Hmm.
Ja już oczami jem.
Soczyste. Ty już rzeczami jesz? Poczekaj chwilę. Hmm. Zobaczcie, tego nie trzeba kroić. To się wszystko tutaj samo, samo odchodzi. No i kluseczkę oczywiście tego. Mm-hmm. Troszeczkę kapusty. Hmm. Rzecz przepyszna. Gorąco polecam. Ta kapusta to robi taką robotę i to mięso marynowane w jogurcie. Super. Kacper właśnie stuka, bo przyszedł ze swoją skrzynką z zabawkami. Za chwilę już będzie tutaj jeździł autami, a my... My co? My sobie zjemy, Jola, i, i do ogrodu pracować.
Mm.
dwunasta w południe, idealny czas, żeby zacząć pracować w ogrodzie po ugotowaniu trzech przepisów od samego rana.
No, problem będę na to
Wyszło słoneczko i będziesz ze mną pracował?
No, to będę autka i będę ladała.
No, to już pracownika mamy. Trzyletniego, pomocnik jest. Dobra, ja was serdecznie pozdrawiam, do zobaczenia.